Ja wraz z moim przyjacielem Kaciejosem wcielimy się w rolę tych dwóch morderców. Będziemy mogli prześladować graczy, mordować, a co najlepsze, mamy do tego supermocy. Ale jak zginiemy, odcinek się momentalnie kończy. Siemano widzowie, Dzik z tej strony, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ze mną jest oczywiście kaciejos jako Pennywise, witam cię.
Elo, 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 elo.
Elo gościu, dzisiaj trolujemy widzowie graczy na serwerze. Myślisz, że ktoś będzie się bał nas?
Myślę, że jed- nie jedna osoba skończy w psychiatryku.
Oj, dokładnie tak. Dobra, dlatego stary, chodź, znajdźmy kogoś. Ja wsiadam do swojego chłopiego karta.
A mamy go karty przygotowane.
No tak, no przy, przygotowałem go karty, stary.
Profeska.
Nie mają oświetlenia, <laughs> ale chodź, pobujamy się po mieście.
Rozjeżdżamy się jakoś, czy jak?
Możemy się rozjechać. Ja pojadę w stronę Grove. Widzowie, ogólnie sprawa jest taka, że nasze duo, jeżeli zostanie złapane przez policję, bo policja też tutaj istnieje na serwerze, no to możemy mieć lipę i odcinek się skończy. Dlatego zostaw łapę w górę i suba i proszę oglądaj do końca, bo na końcu myślę, że będzie najgrubiej też, dlatego oglądaj cały materiał, bardzo bym cię prosił. Dobra stary, ej, ja jadę go kartem, to wygląda przekomicznie.
Poważny odcinek.
Poważny odcinek horror.
Strachy na lachy.
Dobra stary, ej, jestem na Grove. Na razie nie widzę nikogo pod sklepem.
Właśnie ja tutaj tak nieintuicyjnie w ogóle też na Davis podjechałem i kręcę się przy Forum Drive.
Dobrze, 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 dobrze.
Ale to co, jakiś yy, potężnych gangsterów szukamy i ich będziemy męczyć?
Tak, ja bym stary gangsterów jakiś wystraszył. Ej, stary, mam kogoś, mam kogoś.
Masz?
Mam, przejeżdżam obok nich.
Ej, może...
Ej, stary, zanożowali gościa!
Ej, to poczekaj, mo... Co?
Tak, typy zanożowały gościa, czekaj, będę niewidzialny.
Ej, dobra, czekaj, ja, po, ja podjadę y, wozem klaunowym.
Dobra, dobra widzowie, użyłem jednej z moich supermocy, czyli jestem niewidzialny.
<laughs> Widziałeś jaki...
A, trzeba to truchło wy- wynieść, wywieźć trzeba.
Widziałeś jaki frajer?
Ej, stary, oni właśnie gadają, pocięli jakiegoś gościa, ty.
To nas wy ten.
Czekaj, bo ja szukam, ja szukam tego auta, wiesz?
Zarobimy tyle mamony.
Dobra, mam, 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 mam klaunowóz, mam klaunowóz.
Dawaj tu, dawaj tu, dawaj tu do mnie, ja jestem obok Megamola, znajdziesz mnie.
A gdzie ty jesteś dokładnie? Dobra, dobra, to co, wjeżdżać?
Cześć te krzaki.
Bo ja już ich widzę.
Tak, dawaj stary, dawaj. O, przywalił ziomkowi z maczety.
Dobra, dobra, ja wjeżdżam, ja wjeżdżam, ja wjeżdżam.
Ty stary ty.
Ja po prostu wjeżdżam.
Ty.
Dobra, dawaj, dawaj.
Sorry.
Patrz, jak to wygląda, ty.
Ej, co się dzieje?
Co tu robi klaunowóz, ty? Weź go chowaj szybko.
Ty odejdź, broń mam, broń mam, odejdź.
Ty, ej, oni, oni się na ciebie patrzą. Czekaj, ja się pojawiam za nimi.
Ty.
Ej, dobra, stary, zobacz, jak to wygląda. Oni w tej chwili celują do nas we dwóch.
Widzę, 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 widzę.
Ty pajac, pajac, odezwij się.
Ej, patrz, patrz, dawaj robimy wokół nich kółka, dawaj robimy wokół nich kółka.
Eee.
Ej, o, o, odsuńcie się stąd, co wy robicie?
Słuchaj, fa fajny byłeś kolega.
O, oni będą, myślę, mega obstrani. Dawaj, ja wyciągnę na jednego maczetę.
Ej!
Ty, uciekaj, uciekaj jeden.
Ucieka? Goń go, goń go, ja gonię to drugiego.
Dawaj. Nie, dobra, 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 dobra.
Zostaw mnie, zostaw mnie, proszę!
Chodź tu, gnoju! Chodź tu, chodź tu!
Chodź tu! Chodź.
Proszę, proszę, zostaw mnie, proszę, proszę, policja, halo, policja!
Spalę cię!
Halo, policja!
Ej, stary, ja gonię jednego gościa, gość
Policja!
Ja im jeszcze, ja im jeszcze, ja im jeszcze robię takie, wiesz, jakieś...
totalnie krzyczy halo policja.
O,
Halo,
Uważaj, policja,
policja, policja, policja,
policja, dobra!
spierdzielaj!
policja! Nie, ja go, ja go walę, ja go walę do końca.
Policja, dobra!
Mam cię, mam cię! <laughs>
Zostaw mnie.
Wracaj tu! A pierdziel się!
Mam go, mam go.
Terrifier, gnoju! Dobra, stary, mnie goni chyba policja. Tak, goni mnie policja. Spierdzielam do ciebie na niewidce. Zara.
Dawaj, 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 ja w aucie jestem, ja już jestem w klaunowozie.
Dobra, dobra, zaraz się tam widzimy. Dobra, stary, jestem za tobą, jestem za tobą, nie odjeżdżaj!
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Jak pociąłeś to jednego gościa?
Tak, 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 tak.
Widzowie, to jest mega mocne.
Centralnie za radiowozem. A wiesz, ja mu jeszcze tak, wiesz, takie <laughs> robiłem, nie?
<laughs> Ja, ja po prostu zacząłem drzeć mordę, że go podpalę <laughs> i, i zaczął się drzeć.
Ja się czuję jak totalny psychol.
Dobrze, stary, musimy się wczuć w taką rolę. Jesteśmy w końcu danymi mordercami z horrorów.
To jest.
Myślę, że teraz trzeba znaleźć drugą ofiarę. Maćku, znajdźmy kogoś, komu się za bardzo powodzi w grze.
Jedziemy na polowanie.
Ej, stary, mam chyba kogoś. Jest cała rodzinka i widzę ich na termowizji. Z pięć, z pięć osób.
Dobra, czekaj, to ja zaraz, ja już do ciebie, ja już do ciebie podlatuję. Widzę cię, jak tu chodzisz.
Co to za baba jakaś chodzi?
Ty, jakaś sprzątaczka, czekaj, czekaj, czekaj.
Co jest grane, widzowie?
Tak, to jest jakaś służąca, ty.
O chłopie.
Nie, weź czekaj. Ja jadę, ja idę na zwiady.
No.
Normalnie, na niewidce. Ty normalnie, ej, tu jest jakiś gość.
Co? Idę, idę zobaczyć tam, poczekaj. Gdzie oni są?
Oni są na dole w kuchni, na, na dole w kuchni.
Na piętrze? Okej. Widzę, widzę kuchnię, patrz, patrz gdzie jestem ukryty. <laughs> Nie, ja jestem za kornerem, stary, dosłownie.
Gdzie ty jesteś, bo ja cię nie widzę.
Ej, jakbym teraz tutaj...
A tu.
Patrz, patrz co będę miał w ręce. Kto...
Widzę, widzę.
Dobra, ej, kto jest głową tego domu?
Chyba ten gość w garniaku.
O chłopie, dobra, musimy go jakoś stargetować. Dawaj, ustaw się też obok szyby.
Poczekaj, poczekaj, bo to jest sprzątaczka. Ja bym jego poschizował, ja bym jego stricte poschizował, wiesz?
Schizujemy tam gościa? Widzowie, dobra, będziemy go męczyć.
Tak, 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 tak.
I ja tam wlecę na, nie, na niewidce, widzowie. Użyję abilitki mojej supermocy.
Mi się wydaje, Gostek, że my musimy, wiesz, jakoś poczekać, aż on będzie sam i jego wtedy, wiesz, wystraszyć jakoś.
Ej, sta stary, ogól... Dawaj tu, dawaj tu do mnie, stary, na niewidce, tu się ogólnie dzieje.
Synku, bądź spokojny, synku, bądź...
Nie.
A do ciebie to znaczy, gdzie ty jesteś?
Ja jestem obok nich.
Chodź bracie, chodź bracie.
Ja też tu latam, jestem, jestem, ja tutaj cały czas jestem.
Ej, to są jakieś, jakieś dziwne dzieci, jest straszna zadyma ogólnie.
Pani... E...
Ale ten, ten...
Tak, oni się tutaj kłócą coś.
Pani niech toaletę posprząta.
Mama, chodź, gramy w Robloxa, mama, mama.
E, tak, synku?
Dobrze.
Bez tego starucha starego, chodź.
Ale wyzywali to ojca, chłopie, słyszałeś?
No. Dobra, został sam, został sam.
Tak. Ej, dobra, dobra, pojawiamy się, stary, za oknami. Pojaw się za oknem, pojaw się za oknem.
Tak, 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 tylko... Dobra, dobra, czekaj.
Dobra, widzowie, oglądajcie to.
Ja sobie tak przejdę po prostu.
Tak, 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 żeby on, wiesz, się skapnął, czekaj.
Widzisz mnie?
Nie widzę cię na razie.
Jestem tutaj, jestem tutaj, gdzie ty byłeś przed chwilą.
E, nie, nie widać cię.
A bo patrz, bo on tu jest w kuchni.
Dawaj, dawaj tutaj w kuchni.
Patrz, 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 patrz.
O, widzę cię, widzę cię!
O, co jest?
Ja pierdzielę, ale się wydygał!
Tak?
Tak, obsrał się, zauważył.
Zauważył?
Co się stało?
Tam coś było za oknem.
Ej, stary, zauważył cię, że było za oknem.
Co, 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 co?
Jak, jakiś klaun tam był, za oknem.
Ej, gość jest totalnie obsrany.
No, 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 no.
Dobra, ej, ej, wkręcam go, wkręcam go, rzucę mołotowa mu do kuchni, że coś niby podpalił. Stary, zobacz to, zobacz to, on mnie zobaczy, krzyknie, a ja rzucę mołotowa. Patrz to.
Czekaj, on się zaraz obróci, on się zaraz odwróci.
Hmm? Dobra, niech mnie tylko zobaczy.
A, tam jest drugi.
Pa, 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 rzuciłem mu to!
O jest.
Zniknąłem, zniknąłem, zniknąłem!
Co jest, co jest, tata?
Co się dzieje, mężu? Co się dzieje, mężu?
Co jest? Tam...
Uspokój się.
Klaun tam jest.
Klaun tam jest, stary, słyszysz, co on gada?
Chodźmy, klauny zobaczymy.
Tak, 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 tak. Ej, wiesz co jest najlepsze? Że oni go wezmą za totalnego psychola, chłopie.
Tak, tak, zrobimy z niego, stary, świra.
Pali się, pali się! Pali się, pali
Tak.
A tam, tam chłopie pożar jest, on zdupcył stąd.
się. Uciekajmy, uciekajmy, ewakuacja!
Weź proszę.
Ja bym mu jeszcze coś pogadał na niewidce do niego, wiesz o co chodzi?
Tak, tak, porozmawiajmy z nim.
Malinka, zgaś to naprawdę. A bo ja to zgaszę.
On musi gdzieś być sam. Ty siedzi tu, siedzi tu, siedzi z deprechą.
Tak, dzieciaki do niego podchodzą.
Co ty podpaliłeś? Jesteś normalny?
Tu jadą z nim dzieci.
Odejdź, gówniarzu, nie denerwuj mnie!
Do jasnej cholery, wy głupie gnojki, wracacie do swojego pokoju raz.
Najgorszy... Chodźmy!
Macie trzy sekundy, bo inaczej
Najgorszy ojciec!
Nie denerwuj mnie,
za...
<laughs>
Inaczej zabiorę wam pieniądze.
gówniarzu, won stąd!
Ale tu jest afera, chłopie, to jest jakaś patola w tej chałupie.
Wiesz, niby normalnie, wiesz, bogaty gość.
No, no.
Ja, ja idę, ja idę się przewietrzyć.
Ej, dobra,
Jasne, skarbie, jasne, skarbie, no.
Zostańcie w spokoju.
stary, idziemy za nim i Idziemy się pojawić obok niego.
W
Ja już wyjdę przed dom.
Tak, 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 tak. Albo poczekaj, ja zacznę mu mówić coś, wiesz, coś takiego. Wiesz, że, że, że obserwujemy cię czy coś i ty się nagle pojawisz, nie?
Okej. Dobra, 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 dobra. Patrz, ja, ja dosłownie jestem na jego plecach.
Mhm, widzę, widzę. Dobra, czekaj, to ja zacznę do niego gadać. Witaj, Jacob.
Nie, nie, to jakieś, jakieś omamy, jakieś omamy.
Dorwiemy cię i całą twoją rodzinę.
Nie, nie, to jakieś omamy.
Odwróć się.
Jestem tutaj.
Nie, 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 ja, ja wypiłem, to, to mi się śni, to wszystko mi się śni.
Za tobą. Odwróć się.
To mi się, to mi się śni.
Nic ci się nie śni. Poczuj oddech maczety na plecach.
To jest!
Jacob!
Człowieku, odejdź ode mnie!
Widziałeś to? Widziałeś to, jak się wydygał?
Widziałem, widziałem, widziałem.
Ja pierdzielę, jakie złoto!
Ale dobrze, że, ale dobrze, że od razu, wiesz, od razu z, z, ten, z nitka, nie?
Tak, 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 patrz co on robi, patrz co on robi teraz!
Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest?
On jest, chłopie, na ogródku, wypatruje.
A jest, jest, jest. I dobra, ja bym go zostawił, ja bym go zostawił na razie.
<laughs> Tak, widzowie, wrócimy do niego w późniejszym, w późniejszym czasie odcinka, zrobimy z niego totalnego świra. Pa, pa co on robi, pa co on robi? <laughs>
<laughs>
Dobra, przemocarny gość. Ja wiem, ej, poszukajmy kogoś w lesie, może ktoś jakiś, wiesz, organizuje jakąś wycieczkę.
Jakiś odludziu, no.
Tak, tak.
Ej, mam kogoś, mam kogoś.
Co? Gdzie?
Y, jakiś kampik, jakiś kampik.
Tam obok ciebie?
Y, na lat- tak, na latarni, na latarni, za latarnią.
Ja jestem. Ej, widzę jakąś furę, to twoja?
Nie, nie, ja jestem sobie normalnie na górze, stoję z siekierą i obserwuję ich z krzaków.
Okej. Czekaj, stary, parkuję motor za kamieniem. Oni są za tym kamieniem?
Ej, pogodę zmieniam, pogodę zmieniam. Tak, oni tam są, oni tam są, oni tam są.
Ej, dawaj, zmień im pogodę, stary.
Na tak jakoś, wiesz, jakiś ciężki deszcz, coś takiego.
Tak, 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 tak. Ej, widzę, jest dwóch ludzi na razie. Rozpadało się, zarąbiście, stary. To jest, widzowie, kolejna supermoc Maćka. E, trzech ludzi, ej, czterech, jeszcze jeden w świetliku leży. Ale stary, ta pogoda wygląda.
Wiesz, pierwsze ślubu normalnie słonecznie, nagle, wiesz, zawi zawirucha.
Tak, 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 tak. Oni zaczynają uciekać chyba do auta. Ale po...
Ja się będę czekał.
Ej, ja, ja wiem, co zrobię. Podłożę im miny pod auto.
O kurde.
Widzowie, tak to zrobimy. Patrzcie to.
Patrz, ja się tu pojawię tak z dupy.
Tylko wiesz, chcesz, żeby, żeby cię zauważyli teraz?
Tak, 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 tak. Weź idź, zobacz, może będą jakoś reagować na to.
Dobra, dobra, dobra.
Mam pomysł, chłopie.
No, no, no.
Idź, podsłuchaj ich, co gadają, jeżeli będą chcieli, jakby zbejtuję ich pod to auto, żeby tu
Dobra,
No, no.
podeszli i ty wtedy to wysadzisz.
O, ogólnie nie zauważyli cię, gadają o tym, że jest zimno w kempingu.
Nie, dawajcie, zwijamy już do domu, bez sensu.
Kurde, to jakby, jakby zwrócić ich
Nie,
Ale
uwagę.
będzie super, fajny
ja
Fajne.
klimacik.
portfel świetnie, poczekajcie, chłopaki.
Ej, oni chcą zwiać do domu. Jeden, jeden coś zostawił. Podbiegnij do nich, dobrze, dobrze, stary. Obsrali się, obsrali się, zauważyli cię.
Chodźcie, nagramy, nagramy wspólnie.
Wracaj tu! Ja, stary, jadę z nimi, ja jadę z nimi.
Nagramy wspólnie, nagramy wspólnie.
Podkładam bombę pod ich auto.
Biorę baseballa.
Jak ci powiem, to wysadzaj.
Chodźcie, chodźcie.
Co ty sobie wyobrażasz?
Patrz to, jeden próbuje mnie zaatakować.
Nagramy, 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 nagramy challenge, chodźcie.
A masz?
Oni, stary, są uzbrojeni, idę za zaciągać jednego.
Dobra, wysadzaj, wy... albo dobra, nie, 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 dobra, wysadzaj, wysadzaj, wysadzaj.
Bum! Stary, oni walczą z nami! Wracać tu!
Jest, jesteś mój.
<laughs> Jesteśmy, ale zajebistym głosem to powiedziałeś. Dobra, ej stary, z nimi się paprać nie będę, po prostu używam swojej abilitki, czyli broni.
Dawaj, strzelaj.
Walę do nich, jak w kaczki, stary. A tego?
Dobra, zostaw mi go, zostaw mi go, zostaw mi go.
Tak? Zostawić ci go? Dobra, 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 dobra.
Zostaw mi go.
Dawaj super ranem go dogoń. Widzowie, zobaczmy, jak to u Maćka wygląda.
Chcesz się pobawić?
Co jest?
Tak, tak.
Lubię się tego bawić, no?
Nie, nie mogłem, musiałem ci go zabrać, musiałem ci go zabrać.
Kurde.
Ale dobrze, dobrze, stary, roz...
Ale, ale on się poddał, on się poddał, stary, on tak, chce się z tobą pobawić, chce się z tobą pobawić.
Ej, ale wiesz jaki jest problem? Że wybuchu usłyszy policja pewnie, albo dostanie wezwanie.
No i co wtedy? To wtedy robisz tak, patrz.
No.
Policja przyjeżdża, a ty...
<laughs> No, no to dobra. Pamiętaj, że nam się te supermoce mogą skończyć w pewnym momencie.
Spokojnie, spokojnie, trzeba je dobrze wykorzystywać.
Dobra. Ty, a co jakbyśmy wrócili do tego gościa, który miał tą willę?
No to dawaj, trzeba go znaleźć.
Dawaj, stary, musimy go wytrakować jakoś.
On musi gdzieś pracować, sto procent. On musi mieć jakąś swoją firmę lub bądź coś takiego, jak ma taką chatę.
Okej. Widzowie, w takim razie poszukiwania czas zacząć. Moi drodzy, znaleźliśmy naszego jegomościa, a on znajduje się w hucie Kaciejos. Co robimy z tym faktem?
No fakt jest taki, że mieliśmy go schizować.
Tak.
Więc jakbyśmy tam wlecieli, zrobili masakrę i zostawili go jako jedynego przy życiu.
O kurczę, aż tak?
Wiesz, o co chodzi? No.
Stary, zobacz, jesteśmy na hucie. Patrz, są pracownicy. Raz, dwa, trzy, cztery, czterech minimalnie naliczyłem. Poczekaj, rozglądnijmy się.
Widzę, widzę. Ja to sobie poobserwuję.
Dobra, od, odpaliłem. Ja, ja jestem między nimi, stary. Raz, dwa, trzy, cztery, pięciu do sześciu pracowników. Szukam go, szu- widzę go. On jest tym w białym kasku.
Biały kask. Czyli po prostu biały kask musi przeżyć.
Biały, biały kask. Biały kask, tak, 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 chyba, tak.
A dałbyś radę jakoś zabarykadować to wszystko, żeby oni nie mogli stąd wyjść?
Pewnie, pewnie, stary, po prostu zablokujmy to wyjście.
Zablokuj, zablokuj wyjście, żeby nie mogli wyjść, czaisz?
Dobra, dobra, dobra.
I się w berka pobawimy z chłopakami.
Ej, dobra, stary, teraz nie powinno dać się wyjść stąd. A nie, to jest framuga, postawiłem tu framugę. Dobra, trudno, ja będę stał tutaj po prostu.
Stój, stój, stój.
Albo nie, to ty stój, a ja tam wlecę do nich od tego.
Uuu. Albo stary, stary, zrób tak, żeby zaczęli uciekać do wyjścia tym, którym my weszliśmy, a ja tu będę po prostu stał.
Wywołam jeszcze pożar tutaj. Tak, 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 tak. Dobra, odpaliłem, stary, noktowizję. Dobra, stary, podpaliłem. Zaraz powinien tu ogień buchnąć.
No ja czekam przy tym głównym wejściu, nie?
Dobra, rzucam jeszcze mołotowa jakiegoś, to na pewno zobaczą. Zaczynam się im pojawiać trochę. Widzą mnie, widzi, widzi mnie jeden, widzi mnie jeden. Koledzy, koledzy!
O, to pan na ten, na przyjęcie?
Na przyjęcie!
Czekaj, tu kogoś słyszę, jak ktoś gada coś.
Ta, on do mnie z tortem przyszedł, chłopie, zanożowałem jednego. Jeden walczy ze mną.
Stary, on, musisz ich przestraszyć, żeby...
Biegną do ciebie.
Tak, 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 niech oni do mnie idą.
Biegną, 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 biegnie dwóch do ciebie. Dobra, zajmuj się tymi, ja je łapię tych, co zostali na środku. Chyba mam naszą zgubę.
Hej, chcesz się pobawić? Pobawmy się, pobawmy się.
Kierowniku! Kierowniku! Uważaj, kierownik do ciebie biegnie. To jest ten, którą mamy prześladować.
Spokojnie, ja tu robię swoje, stary.
Kierowniku! Ej, jeden, jeden próbuje bronić szefa. Zastrzelę go po prostu, co?
Strzelaj, strzelaj.
Zastrzeliłem go.
Zapędźmy go w kozi róg i tak poidźmy powoli do niego.
Tak, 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 tak. Dobra, ja widzę go, widzę go, widzę go. Ej, tu jest drugie wyjście?
Możliwe. Za nami jest chłop.
Tak? O cholera, żebyśmy niedobitków nie zostawili. Zabiłeś go?
Tak, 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 tak.
Elegancko, elegancko. Dobra, widzowie, idealnie, idealnie. Ej, wyszedł nam, uciekł nam, uciekł nam, stary gość nam uciekł. Chodź, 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 musimy się rozejrzeć. Jest! Ciężarówką z pieprza! Przestrzelę mu opony.
O kurde, dawaj, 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 dawaj.
Przestrzelę mu opony, gnojowi.
Uciekasz.
Ha! Stary, on ma po prostu rozwaloną psychę teraz.
Stary, ja mu się zrespię na bagażniku, w sensie na pace.
Dobra, dobra.
Nie trafiłem!
Ja, stary, jestem na tym, na zakręcie. On przywa...
Dobra, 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 dobra.
Ej, miał wypadek samochodowy. Miał wypadek samochodowy.
Widzę, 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 ja cały czas za nim biegnę.
Ale widzowie, terroryzujemy gościa jakiegoś. Ja pierdzielę, widzę jak biegniesz. Uważaj, policja za tobą.
Gdzie uciekasz?
Policja, stary.
Gdzie uciekasz?
Mają już o nas info. Wezwał psy. Ej, stary, mega dużo radiowozów za tobą jedzie.
O kurde! Spoko, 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 luz. Mam to, mam to, mam to, mam to, mam to.
Dobra, mnie, mnie też capnęli. Ej, łapią mnie, łapią mnie chyba.
Mnie na razie olewają. Strzelają do mnie!
Stary, uważaj, uważaj, uważaj. Ja po prostu rozstrzelam policjanta.
Spoko, ja tym super jumpem tak mogę uciekać, że to jest luz.
Stary, uciekaj, bo ja nie mam takiej mobilności jak ty, ja po prostu muszę polegać na broniach. Widzowie, my też nie jesteśmy totalnie jakoś nieśmiertelni, mamy po prostu zasoby na jakiś czas naszej tutaj zabawy.
Ja mam luz, ja mam luz.
Ej, dobra, stary, dawaj do tunelu, polecimy jakiegoś, mam pomysł.
Tunel?
Co jakbyśmy w tunelu wyłączyli światła za pomocą twojej mocy i zmienili pogodę, chłopie? Oni by już byli sami obsrani.
Dobra, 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 dobra.
Dobra, dobra, dawaj, spotykamy się w tunelu. Widzowie, widzimy się z Maćkiem w tunelu. Moi drodzy, właśnie wjeżdżamy do tunelu razem z Kaciejosem. Mamy naszego tutaj vana. Stary, jak, jak się na to zapatrujesz w ogóle?
Wyobraź sobie, że zaraz jak znajdziemy naszą ofiarę, tu będzie ciemno.
Myślę właśnie, jakie auto celujemy?
Wiesz co?
Jakieś bogate?
W jakieś, w jakieś albo bogate, albo jakieś większe, żeby było więcej osób.
Okej.
Ja bym tu stanął i...
Ej, stary, co to jest?
Ej,
Ej, w ogóle to jest jakieś miejsce!
co jest? Patrz. Ej, stańmy tu i poczekajmy.
Yo, ej, zaciągniemy tu.
Tu poczekajmy.
Dobra, dobra, dobra.
Jak będzie coś ciekawego przejeżdżało, to ruszamy.
To czekaj, ja idę wypatrywać to.
Dobra, dobra.
Ja po prostu będę widział na termowizji, stary, ile osób jedzie w aucie. Czyli idziemy na ilość, tak?
Mhm, tak, fajnie by było, no.
Stary, autobus, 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 autobus.
Autobus? Dawaj, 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 dawaj.
Tak, nie wiem, czy mnie widzieli.
Albo dobra, dawaj, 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 dawaj.
Dobra.
Ja już blackouta włączam.
Widzowie, ej, musimy złapać ten autobus.
Światło wyłączam.
Dawaj.
Albo poczekaj, bo to tam była jeszcze bramka, nie?
Tak, tak, tam jest bramka kontroli, nie przepuszczą go tak szybko.
Dobra, oni się zatrzymali, oni się zatrzymali teraz. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Puch.
O Boże, widzę, ej, dosłownie, stary, nic nie widzę. Ej, ja muszę wziąć latarkę.
Nic.
Muszę sobie zrespić, widzowie, latarkę. Stary, jak ty u mnie w ogóle wyglądasz, ja pierdzielę. Ej, dobra, odpalam nokto jednak.
<laughs>
Stary, ja do nich podbiegam. Ty wiesz, że oni w takiej ciemności nie zauważą nas, nawet jak podejdziemy bardzo blisko do nich?
Ja wiem i to jest właśnie nasza przewaga tutaj.
Stary, uważaj tylko na latarki, ja tam podbiegłem już do nich trochę bardziej.
W ogóle, po, posłuchajmy najpierw, co oni gadają, wiesz, jakby jaka jest ich reakcja.
Tak, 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 tak. Ja wyciągnę scyzoryk.
Ja już z toporem normalnie biegnę.
<laughs> Widzę cię, widzę cię, ale to wygląda, widzowie, creepy. Ja idę za busa, ja idę za busa. Ej, uważaj, latarka jakaś.
Wyjdzie do busa, gnojki.
Czemu tutaj się... Zamknij, stary! Rób co masz robić.
Każdy po kolei, raz.
Czemu tu jest tak ciemno?
Wyładowywują ich z busa, stary. Jakaś kontrola to jest.
Liczymy po kolei.
Młodzieży proszę o wysią...
Spoko, proszę.
Proszę, żeby wysiąść z busa i trochę się przymknąć.
Dobra, dobrze, dobrze.
Oni wysiadają z busa, stary. O, wyciągnęli ich wszystkich z busa.
Widzę, widzę, widzę. Poczekaj, słuchaj tego.
No, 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 no.
Cześć, cześć! Pobawmy się, pobawmy się, pobawmy się!
Zauważył nas jeden. Ciachasz ich? Ciachasz ich? Ej, stary, oni strzelają na oślep, strzelają na oślep. Jest straszna panika. Ciacham gościa.
Ale nie wiedzą, gdzie strzelać totalnie, stary. Ja już chyba dwóch pociechałem.
Ja pierdzielę, mnie ktoś skopał!
Ej, bus kogoś potrącił! Przestrzelę mu opony! Przestrzeliłem busa! Zarąbiście, stary, robimy masakrę! Walą do nas na, na oślep, ja kasuję kolejnego gościa, stary! Z tą busa! Ja pierdzielę, ale go poderżnąłem!
Strzelaj do tego, co strzela.
Dobra, ale mu zaraz lufę wyciągnę. Gnoju! Ja pierdzielę, ej, nie wiem, czy go trafiam, nie wiem, czy on przeżył.
Bus, bus za tobą, bus za tobą!
Wow! Ja, ej, pouciekali nam jak nic. Stary, jesteśmy spaleni.
Nie, ucieknął, patrz to.
Tak? Co masz w zanadrzu?
No biegnę.
Aha, okej, ja pierdzielę. Ej, stary, masz ich?
Mam jednego, dwójka uciekła. Musimy się stąd zawijać, stary.
Stary, ja już zdążyłem się magicznym cudem przeteleportować na drugi koniec tunelu.
Mam jeszcze jednego! A nie, nieważne, mam, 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 mam schizofrenię.
Tak? Ej, ogólnie policja pojechała za busem, z tego co widziałem. <laughs> Nie, nie wiem czemu, stary.
Okej, okej.
Ja, ja, policja jedzie do tunelu.
Ja tymi tunelami, ja tymi ut-, ja, ja tymi tunelami uciekam, luz jest. To są jakieś pomagwane strasznie.
Ja kładę się po prostu na jezdni. Kładę się na jezdni i liczę na to, nie widzieli mnie. Policja mnie nie widziała. Idzie drugi radiowóz ogólnie przez tunel, uważaj.
Spoko, no ja już jestem daleko, już mnie nie znajdą.
Ej, to ty rozlałeś tu benzynę?
Nie, a może ciekła z busa, wiesz?
Okej, wyglądało coś mega creepy. Ej, dobra, to było mocne. No ja mało zabiłem, no ilu, ilu zabiłeś tutaj?
No myślę, że co najmniej z dwóch albo trzech, więc całkiem nieźle.
Okej. Ej, dobra, przyłączyli już światła. Ja wydupcam, stary, stąd jak najszybciej.
No ja już jestem, ja jestem bezpieczny całkowicie.
Stary, a co myślisz o tym, żeby znowu podręczyć tego gościa z huty?
No to oczywiście, to słuchaj, to, to nie jest pytanie, czy my chcemy, to jest nasz obowiązek.
Tego co jest z początku odcinka. Widzowie, idziemy gościa szukać. Dobra, stary, ja jestem totalnie na ich dupie. Jestem na ich tropie. Jesteś tu obok mnie?
Ja jestem gdzieś tutaj w tych yy, klasach, a widzę ich, widzę ich, widzę ciebie i ich.
No.
<laughs>
Tak, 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 ja ich obserwuję z tyłu. Idzie cała rodzinka.
Ej, wiesz co ja bym zrobił?
No.
Jak będziemy już atakować i zmieniłbym i godzinę, i czas.
No.
Y, I godzinę, i czas.
Tak, tak, widzowie. No, no, no wiadomo, pogodę.
Wiadomo o co chodzi, wiadomo o co chodzi.
Tak, stary, wrzuć gównianą pogodę jakąś swoimi supermocami.
Już proszę cię bardzo.
Ale widzowie, to będzie wyglądało, jak oni nagle, o, wiecie, pstrykniem kacią z palcem, a tu będzie dwudziesta i będzie ciemno. O stary, ale to wygląda teraz mrocznie.
I patrz, i patrz teraz to.
Chłopie. Ale zaparowało wszystko. Widzowie, zobaczcie, jak to wygląda.
Plum.
Uuu.
Uuu, uuu.
Oni, chłopie, w szoku. Ja idę na niewidce do nich.
Idź, idź.
Się mamy.
Tato, tato, a o co chodziło w wiadomościach?
Ej, oni totalnie gubią.
U ciebie w pracy jakieś morderstwa były, u ciebie w pracy wiadomości widziałem.
Ej, w wiadomościach coś było.
To, to, to te klauny pewnie, to te klauny.
Tak?
Jakie klauny, ale to masz tata...
Te klauny i ta pogoda, ten czas pewnie też te klauny.
Yy, on ogólnie obwinia nas za, te, za tę pogodę i czas i o, jakby jesteśmy stary w telewizji jakiejś.
Co ty gadasz?
No, że po, poszło info, że klauny, mordercy.
Dobrze,
Ej, to
Chodź,
chodźmy, bo ja się boję.
jest idealne miejsce.
chodź, bo cię klauny dopadną.
Yy, chodź do mnie. To jest idealne miejsce, żeby takim wyjść za krzaka.
No. Dobra, stary, jestem tutaj. Co, chcemy ich tutaj ciachać już w tym miejscu?
Patrz. Ja bym, wiesz, ja bym ich po prostu tutaj na razie po prostu wystraszył.
Okej, okej.
Niech oni się nawet rozbiegną.
Mhm, widzę ich jak idą.
Wiesz, jak już, jak już będą pewni, że się schowali, to wtedy na nich wylecieć.
Widzowie, dobra, to jest przemocarne. To jest przemocarne, co tutaj się dzieje. Dobra, stary, lokinujmy się. Ja, ja wiem, co ja zrobię. Wyleję na niewidce benzynę.
Dawaj, dawaj, dawaj. Szybko, szybko, bo oni tu już są blisko, nie?
Stary, nie wiem, co rozlałem.
Widzieli to, widzieli to, widzieli to.
Widzieli to?
Tak.
Uciekamy!
Zwrotka, z- zawrotkę zrobili.
Dobra, dawaj, dawaj, wybiegniemy na tą babę. Wracaj tu!
<laughs> Nie uciekniecie przed nami.
Wracaj tu! Wracać tu! Chodź tu! Chodź tu!
Zostaw mnie, zostaw mnie,
Chodź tu! Wracaj tu! Ej, stary, gość jest totalnie obsrany, ja chowam się do krzaka i znikam im. Dobra, ja im zniknąłem, ja im zniknąłem.
Ja też, ja też, ja też, ja też, ja też. I obserwujmy teraz, wiesz, aż będą pewni, że są bezpieczni i wtedy im wyjdziemy z dwóch stron.
Mhm.
Chodźcie tutaj do krzaka, do krzaka, do krzaka.
Ale oni panika, oni straszna panika, oni straszna panika.
Tak, tak, tak.
Oni do krzaków się chcą chować.
To obok. Chodź, chodź, idziemy, idziemy, Szylu, chodź.
Ale oni, oni panikują, a on te dzieciaki wyzywa, chłopie. Ja odpalam termowizję tutaj. Widzowie, dobra, tak będzie o wiele lepiej ich widać.
Nie, stój
Chodź, chodźmy, chodźmy.
Dobra, ej, dawaj stary, wyjdziemy tutaj na górce, bo oni, oni, oni idą w stronę autostrady. Ja podpalę to, w sensie wiesz, rozleję benzynę.
Dawaj, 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 dawaj. A masz mołotowy jeszcze? Możesz mołotowy im pod nogi rzucić.
Mam.
W sensie przed nogi.
Mam, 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 mam.
W sensie przed nimi, nie? O, czekaj, czekaj, czekaj.
Tak, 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 tak.
Dobra, tu się zatrzymali.
Stary, oni jak nic będą kierowali się do wyjścia.
Ej, ja mam pomysł, ja mam pomysł.
Ja... No?
Patrz, widzisz to drzewo y, jakby naprzeciwko ojca?
Nie widzę ojca. Czekam, stary, na nich tutaj na drodze. Mam mołotowa, tylko jestem...
Ale oni się zatrzymali, oni się zatrzymali, oni już jakby chowają się.
Tak?
Tak, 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 tak.
Dobra.
Chodź do mnie, rzucisz mołotowa w to drzewo i ja się w tym płomieniu pojawię.
Widzę ich. Które? Które?
No, tak, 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 tak.
Naprzeciwko ojca?
No.
Widzę to duże drzewo. Zajebiście.
Tak, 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 dawaj.
Czekaj, czekaj.
Odliczaj kiedy.
Trzy, dwa, jeden. Patrz to! Ja pierdzielę, zaczęli uciekać, stary!
Jebany.
Wracaj tu! Stary, tam jest zastawiona y, pułapka na nich. To się rozpali, jak oni będą próbowali wybiec.
<laughs> Hyc.
Patrz to! Pali się to gówno.
Dobra, koniec zabawy.
Co, jedziemy z nimi?
Tylko pamiętaj, żeby ojciec, ojciec przeżył.
Dobra. Tak, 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 dzieciaka mu zabiję. O Boże, jak to brzmi w ogóle. Ja pierdzielę, jak ty latasz tu na tym speedbooście. Gdzie jest baba? Widzę ją na, na drodze jest. Zamordujemy ci całą rodzinę.
Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Nie.
Chodź tu! Zobacz, zobacz!
A on ucieka, on po prostu ucieka. Stójmy tak, stój tak.
Zostaw, zostaw ją, zostaw ją, idź stąd.
Pa, on, on mówi, że...
No już nie żyje.
Co, idźcie, idźcie stąd, idźcie stąd, idź, idź, idźcie stąd.
Ją? Zostawić ją?
Zostaw, tak, zostaw.
Niech się pali.
Nie, nie, nie.
Twoja wina. To wina wszystko twoja.
Zostawcie nas, zostawcie nas, zostawcie, zostawcie nas.
Stary gość, gość jest wrakiem.
Zostawcie, zostawcie nas. Zostawcie nas.
Zadzwonimy po policję.
Nie, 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 policja, zostawcie nas.
Ej, dobra, ja dzwonię po policję. Albo mam lepszy pomysł. Ona sama tu przyjedzie, patrz to. trzy, dwa, jeden. Zaraz tu będą, stary.
Całe, całe twoje życie.
Ej, ja przypnę bombę do tej baby.
Jadą, jadą.
Dobra, ja, ja chowam się za budkę i przypi przypiąłem bombę do baby. Jak będą próbowali do niej podejść, to jeszcze policjantów wysadzę.
Lepiej stąd odejdź.
Widzę ich, widzę ich, widzę ich, widzę ich. Ale mam kadr na tą babkę.
Dobra, czekaj, czekaj. Wysadzaj.
Tak? Czekaj, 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 niech podejdzie do baby bliżej. On, on sprawdza to faceta wpierw.
Tak, tak, on chce go aresztować. On myśli, że to on, on ją zabił.
Pierdzielisz. A zgłosił to już na radiu?
Tak, idealnie wyszło. Jeszcze nie. Kolejny, kolejni.
Je, kolejne radiowozy słyszę.
Tak, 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 tak. O, podchodzi do niej, podchodzi do niej.
Czekaj. Dobra, dobra, dobra. Zaraz wysadzę go na oczach po prostu. Stary, podjechali do baby, podjechali do baby. Pa! Pum!
Ja pierdzielę, ale buchło. Ej, oni to faceta aresztowali. Oni myślą, że to on.
Tak, oni, Tak, tak, to będzie wszystko na niego.
Widzowie, czekamy, aż ta sprawa się rozwinie. Moi drodzy, ja wraz z Kaciejosem w tej chwili jesteśmy w tajemniczym miejscu. Pod schodami psychiatryku. Kaciejosie, pojaw się.
Już, już się pojawiam, dzień dobry. Jesteśmy pod tymi samymi schodami, czy nie?
No właśnie chyba <laughs> jesteśmy pod innymi schodami, ale co się stało? Ten gość, któremu zniszczyliśmy życie, trafił do psychiatryka. I tu jest... Ej, wiesz, że to nie będzie podejrzane, jak po prostu będziemy chodzić w psychiatryku.
W sumie też racja.
No patrz. Patrz, patrz co się dzieje, stary. No to jak, jakby to jest, wiesz. O, o, lekarz.
Imię i nazwiska państwa bym poprosił.
Nazwisko? Twoje ostatnie!
Chcemy się tylko pobawić.
Dobra, stary, ja, ja musiałem skasować to lekarza, bo ten psychol to, wiesz, jego i tak tak, On jest w ogóle
On nie wie, co się dzieje, on nie wie, co się dzieje. On idzie za nami, on idzie za nami.
<laughs> Dobra, ty, ej, ktoś właśnie wypełzał z pokoju. Czekaj, sprawdzam.
Tego, co się...
Widzę lekarza. Ej, mam tą gościa, stary!
Zostaw mnie, człowieku, zostaw mnie.
Patrz, co się z nim stało!
Ja pierdzielę.
Pamiętam, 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 zostawcie mnie, zostawcie mnie, już mi za dużo zostawcie.
Ej, ale gościa popierdzieliło!
Zostaw.
Co robimy z nim? Ej, mam pomysł, wpuszczę, wpuścimy to więźnia, żeby go zabił.
Nie wiem.
Chodź tu. Masz misję zamordować go. Masz. Patrz, stary, zamorduj go pięściami.
Zabij go.
Ciekawe, kto wygra, stary. Jak wygra... O nie, znokautował go. Dobra, wiesz co ja bym planował?
Mm.
Spalmy tą budę. Patrz to, niech się palą! Ja pierdzielę, jak to wygląda porąbanie.
Wypuść mnie, wypuść mnie.
Wypuszczam cię, wypuszczam, palę go!
Ty, ten, ty, ty, ochroniarz, ochroniarz, ochroniarz!
Ochroniarz, uważaj! Patrz, zamordował go, skąd on ma nóż?
Nie wiem, ale ja go dobiłem.
Ej, skoro jest tu ochroniarz, czekaj, dobra, tu jest pusto. Ej, mam nadzieję, że tu policji nie ma już. Sobie wyrżnęliśmy, stary, cały szpital, ja pierdzielę.
Mm, wiesz co? A kto tu biegł?
Co pan tu robi?
Lekarz, dobry.
Chcesz się pobawić z nami?
E, ale to, to nie żarty, to jest szpital, proszę pana.
Pobaw się. Pobaw się z nami. Tak. <laughs> A ja mu jeszcze kopa w dupę sprzedałem.
Policja, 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 chodź do góry, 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 chodź do góry.
Kontrola, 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 kontrola.
Poczekaj, ja na niewidce tam pójdę, patrz.
Ej, dobra, wchodzi więcej policjantów, stary.
Dobra, patrz, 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 patrz.
Hmm?
Ja się mu po prostu na plecach pojawię, patrz.
Ej. No.
Widzisz?
Na którym jesteś? Tym w kamizelce czy bez?
Mam, mam jednego, mam jednego.
Dobra, zabiłeś go? Nice.
Znikam, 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 znikam na razie.
Ja, ja idę po to w kamizelce. Gdzie on jest?
On na górę już poszedł? On chyba tak jakby z góry się darł.
Tak? Dobra, widzowie, idziemy dorwać to w kamizelce.
Jest tu, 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 jest.
Widzę go, widzę go, widzę go, widzę go.
Dawaj go.
Halo, wsparcie na szpitalu psychiatrycznym, wszystkie jednostki poproszę.
Zadzwonił po wsparcie. Dobra, ciacham go. Chyba to usłyszeli, stary, będziemy mieli przerąbane.
Dobra, no.
Dawaj znów. O nie, policja, policja, policja!
Nie, ży- nie żyje, nie żyje.
Ja też.
Ej, ale ja instant.
Też!
To nam się musiały skończyć te.
Centrala, złapaliśmy obydwu.
Widzowie, skończyły nam się moce i zginęliśmy. Ten odcinek powinien się skończyć. A wy wpadajcie do Kaciosa. Kacios, dziękuję, że wystąpiłeś.
Dziękuję również, fajnie było.